Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku rozdamy pewnej osobie, która dopiero co zaczęła gierkę w Pet Simulatora, jest to Bloczu.
Dzień dobry!
Jesteśmy razem z Bloczem, który w ogóle nigdy nawet nie grał w Pet Simulatora. Zobaczcie, ma pierwszego peta, jakiego tylko ma. Jest możliwy do wzięcia, a my mu dzisiaj damy trochę kasy. Mam przygotowane trochę kasy dla niego, także damy mu pety. I drodzy widzowie, jeżeli wy chcecie dostać pety, także chcecie dostać Yy, trochę może kasy, trochę diamentów, to pamiętajcie o lajkaczu i subskrypcji i dzwoneczku na dole. Zostawiacie lajka, subskrypcji, dzwoneczek, wtedy wy możecie też dostać. I teraz odcinek z Bloczem, z znajomym. Następny odcineczek nagramy ze wspierającym, więc jeżeli chciałbyś też dostać jakiegoś peta na odcinku, to możesz zostawić wspierającego, wtedy dostaniesz jakiegoś pecika na odcinku. Czym większy wspierający, poziom wspierającego, tym większa szansa na to, że wystąpisz w odcineczku. Więc zobaczymy, będziemy losować jakiegoś wspierającego do odcinka. A mamy tu Blocza. Gdzie Bloczu jesteś?
Przy jajku.
Jejku. Blocz, bo tak. Zauważyłem, żeby się wymieniać, ja ci dam trade'a, chodź. Żeby się wymieniać, niestety potrzeba yy, peta. Yy, dwóch petów, tak? Zobacz, mogę dać ci kasę? Daj ready. Nie, nie, po co mi dajesz peta? Anuluj go. Nie dawaj mi nic, to nie, bo to jest bez sensu. To ja ci daję, a nie ty mi, tak? Dobra.
I to działa.
I...
O.
musisz mieć więcej tak niż jednego peta, tak? Coś takiego tu chodzi.
No tak.
Dobra, więc zanim to wszystkiego, to chodź, pokażę teraz, na czym to polega i zaraz damy ci jakiegoś peta, chodź.
E, więcej niż jednego peta.
I musisz rozwalać te coiny. Dajesz, naciskasz tego coina
I pet zaczyna mi go rozwalać sam siebie.
i pet zaczyna ci go rozwalać sam siebie. Dobra. Najgorsze jest to, że musisz czterysta pięćdziesiąt zdobyć na jajko. To może trochę potrwać. Albo zaraz to jakoś będzie, to chwilę to zajmie. Ile już masz kasy? Ile już masz monetek? Po prawej stronie masz monetki.
Czekaj. siedemnaście.
Dobra.
dwadzieścia pięć.
Chodź tu. Monetki, nie diamenty. Chodź tutaj na tą tu prezentową. O, rzuć na tego prezenta swego peta. No. I to będzie git. Także masz tutaj osiągnięcia, upgrade'y. Jeżeli grasz w gierkę, robisz y, osiągnięcia, to wtedy możesz na przykład więcej petów mieć ubranych, albo takie różne rzeczy. Dobra, musisz mieć dru drugiego peta. To jest wyzwanie dla ciebie, żebyś... Yy,
No.
żebyś mógł mieć dwa jajki i wtedy mogę ci dać jakieś moje pety, najlepsze, i wtedy zobaczymy, jak ty sobie poradzisz z bardzo dobrymi petami w grze.
Powiem ci, że trochę mu to zajmie, bo to ma osiem tysięcy czterysta na ten moment, a on zabiera po dwa.
A ty już ile... To pomogę ci.
Ile masz kasy w jajku?
Eee, trzydzieści dwa.
E, no to dobrze.
A to ta skrzynka u góry tam?
Dobra. No to wrzuć na nią na chwilę i zrobimy tak, że ty nią chwilę pobijesz, a ja ci ją zaatakuję i tak do czterystu pięćdziesięciu zbieramy, żebyś zdobył no bardzo dobre pety. No to co racja, to racja. No trzeba poczekać. Bo ja, jak widzisz, nie mam może najlepszych petów, jakie tylko w sumie w gierce są, ale też mam bardzo złote. Zobacz w ogóle ile jest ich.
Ale i tak są ładne.
No, bo są jeszcze pozłacane, bo ty masz normalnego, ale później można je pozłacać i one są jeszcze lepsze. Na przykład pokażę ci na przykład peta niepozłoconego. O, na przykład zobacz, nie wiem który, yy, patrz, za mną są lwy, tak? Ale w ostat...
Lwy i chyba jakieś gepardy lub coś w tym stylu.
Właśnie, to jest taki, to jest dokładnie yy, bob, bobcat, tak to się nazywa. I zobacz, zrobię sobie jednego sobie ściągnę, peta i dam mnie tego złotego. Patrz, widzisz? O. Widzisz, jest wersja złota.
Mi się na przykład bardzo podoba ten nieposłodzony.
No tak, no ale no tutaj. Ale są dużo lepsze względu tego, no, że lepsze są te pozłacane. Dobra, wszystko jest, wszystko jest, dobra. Y, tam pewnie rozwaliłeś trochę.
No troszkę już tak.
Podejdź, podejdź i weź tą kasę. Dużo jeszcze? Ile tam jest?
No teraz mam dziewięćdziesiąt, więc nie jest źle.
Coinów masz już dziewięćdziesiąt?
Tak.
Dobra, to wrzuć jeszcze o na przykład na tego coina tutaj. Y, tego, może no skrzynkę coina, nie wiem, jak chcesz. Musimy ci czterysta pięćdziesiąt zrobić na to duże jajko ogólnie, no to trochę będzie zdobywania.
No to trochę tego jest.
No ale akurat idealnie to będzie...
A czym jest ta maszyna to taka żółta?
Co?
Czym jest ta maszyna żółta taka?
Y, właśnie tu zrobisz złote pety.
To jest domek.
Tu się robi złote pety, a tu masz skrzynkę, który ostatni odcinek, jak ktoś nie oglądał odcinka, to możecie sobie oglądać odcinek i sprawdzić, jak długo rozwala się tą skrzynkę.
A!
W odcinku mówiłem, ile rozwalałem, macie cały odcinek potwierdzony, że rozwalają solo, bo jest cały przyspieszony odcineczek, ile ją rozwalałem, ale jak chcecie się wiedzieć, jak długo rozwalałem tą skrzyneczkę sam, możecie wejść na odcinek, który jest na kanale, poprzedni odcineczek. No. A powiem ci taką...
Czyli tą skrzynkę się dosyć długo rozwala.
Powiem ci, że no ja mam bardzo dobre pety, powiem ci, że tak w tajemnicy, to widzowie też, ale możecie sprawdzić dokładnie powyżej trzydziestu minut rozwalałem ją sam. Ale jak chcecie się dowiedzieć dokładnie ile, musicie wbić na odcineczek. Dobra, yy, chodź na coiny, to rozwalimy tutaj i będziemy, będziesz miał pewnie już ten.
Miejmy nadzieję.
Może chociaż z jakieś dwieście? Ile masz?
A, no, sto dziewięćdziesiąt trzy.
Dobra, to teraz tu rzuć na coina obok, na przykład o. Dobra. sto dziewięćdziesiąt trzy, więc jeszcze no niedużo brakuje. E, no to dobra. A co będzie, jakbyś miał dwa pety? O, to będzie kozek. Ko-, to kon będzie konkretnie, co? I zaraz ci jakieś pety rozdamy.
No jak już będę miał dwa pety, to będzie o wiele szybciej, chociażby.
No i pamiętajcie widzowie, jeżeli wy też chcecie dostać peta, sub i like, a kto będzie miał wspierającego, wystąpi w kolejnym odcineczku, yy, z tego, jak rozdaję peta jednemu z wspierających, którego sobie wylosuję. Więc no, to będzie super, dobra.
Ale to jeżeli macie wspierającego. Jeżeli nie macie, możecie kupić także możliwość wystąpienia w odcinku za wspierającego. Dobra, yy...
Podoba mi się muzyczka, jaka jest w tej grze. Taka spokojna, łagodna.
Tak, ja akurat mam swoją muzyczkę, nie chcę... Uważam na to, żeby czasami nie dostać prawa autorskie za jakąś muzyczkę, której nie chciałbym, ale dobra.
Aha.
Yy, dobra, chodź tu, ja ci to pomogę rozwalić. A później pójdziemy też do nowej krainy.
O, czekaj, bo spadłem.
No to dookoła. Dobra, gdzie ty jesteś?
Szkoda, że te prezenty nie są fizyczne, bo wtedy mógłbym się z tych prezentów wybić.
A no, to też takie, że... Dobra, to jest ta, tak?
Tak.
Okej, ile dostałeś za to?
No teraz mam dwieście trzydzieści dziewięć.
To musimy chyba te największe rozwalać. Chodź, idziemy tutaj, chodź za mną. O, i później też można na przykład zrobić sobie osiągnięcie na deskę. Gdzie ty jesteś? Chodź. Albo nasze przebieganie też jest.
No właśnie widzę, bo jakoś tak szybciej ode mnie.
Nie ma tu prezentu. No dobra, ale chodź tu w ścianę. Ścianę.
Aha!
<laughs> No i tu masz tą dużą skrzynkę, taką drewnianą. Rozwal ją.
Którą? Obojętnie?
Obojętnie. Dobra, w ogóle zobaczcie, zaraz będziemy, zobaczymy w ogóle jak, jak teraz będzie wyglądała gra Blocza, gdy zdobędzie drugiego peta.
Ja tutaj są dwa prezenty w sumie.
No, a ciekawe jak będzie wyglądała twoja gra, gdy zdobędziesz drugiego peta, ja ci nagle dam najlepsze pety, no może nie najlepsze pety, ale bardzo dobre pety w gierce i jak nagle przyspieszyć z całym progresem. A, i także dostajesz level. Level jest potrzebny, żebyś dostało się now-, nowe krainy.
Dobrze wiedzieć.
No. Więc level też jest bardzo tutaj potrzebny, jeżeli chcesz nowe krainy odkrywać, na przykład zobacz, jak ja szybko tą zniszczę. No i tak...
Za piętnaście końc, e, za zebranie piętnastu końców mam jakieś osiągnięcie. A nie, to jest upgrade.
No to pewnie... To jest upgrade. No to to osiągnięcia są takie, a osiągnięcia, które dają ci jakieś rzeczy fajne. Za piętnaście coinów, tak? Za pięćdziesiąt coinów masz na przykład, że możesz diamenty zdobywać. Na przykład tam masz, wiesz, różne takie rzeczy i możesz zdobywać sobie lepsze, na przykład za zadanie tam na przykład yy, pięć tysięcy damage'a petem i przebiegnięcie dwa i pół tysiąca kroków, masz, że twoje pety biją piętnaście procent więcej. Takie właśnie rzeczy. Albo na przykład za zdobycie dwa tysiące expa dostajesz, że twoje pety biją dwadzieścia pięć procent więcej.
Za przejście sto dwudziestu pięciu tysięcy, nie, czekaj, dwanaście i pół tysiąca kroków. Jest sprint na medium.
Yy, tak, dostaje się sprint.
I dwie godziny gry.
O, ma, widzisz. Hmm. Yy, medium, to jest medium, to jest yy, poziom trudności zdobycia tego. O, na tym to polega.
Aha.
Na samym dole masz na przykład te Impossible, Impossible albo Insane. To ja mam w sumie wszystkie, tylko nie mam tego, co się świeci, tak na różne kolory. Tylko tego nie mam.
No to to jest ten Impossible.
No, ale tam zobacz w ogóle, co trzeba mieć na ten Impossible. dwieście godzin gry.
osiem tysięcy jajek to już jest samo w sobie.
Ja mam dopiero trzydzieści pięć procent jajek. Coinów mam sto procent. sześć światów jeszcze nie ma, więc jest pięć, więc to tam nieważne, ale zobacz, ile godzin gry trzeba mieć tutaj. dwieście.
No podejrzewam, że jakbym przysiadł tak i faktycznie bym nie grał w ciągła, to...
Dobra. Ile zdobyłeś teraz kasy?
Teraz mam trzysta czterdzieści cztery, więc myślę, że...
Jeszcze stówka. To chodź, idziemy też na jakąś...
Jeszcze stówka.
Dobra, chodź ze mną. Wyłaź stąd.
Poczekaj, bo nie widzę. Wszedłem tu.
To idziemy na dużą skrzynkę i na pewno zdobędziesz już. Szkoda, że nie mogę dać ci hajsu, nic nie mogę ci dać i to tak wtedy. Yy, idziesz za mną, na spokojnie tutaj po kładeczkach. Ej, nie ma dużej skrzynki. No dobra, to chodź, rozwalamy tą drewnianą.
Jezu, ty już tam jesteś, ja dopiero wchodzę po tych kładkach.
No dlatego deska jest bardzo opłacalna, ale jest też bardzo ciężka do zdobycia. Tutaj masz, o to. No dobra, to tutaj sobie Bloczu poradzi pewnie. Może niektóre momenty tu wytnę, albo i nie, zobaczymy. Ale najważniejsze jest chyba to, że jak nagle będzie twoja gra wyglądała. Yy, ile w ogóle czasu trwa tak naprawdę do tego, że na przykład, nie wiem, macie, zna-, właśnie, bo to też ma pokazywać to, że macie znajomego, który ma super pety, a wy dopiero zaczynacie grę, ile czasu będzie trwało zrobienie z was po prostu prosów. Jeżeli macie też prosa znajomego. Tak jak ja teraz robię z, z Blocza też prosa. Zaraz. Dostanie jeden z lepszych petów. Tylko minus będzie taki, żebyś mógł nałożyć dwa. No, tu jest ten minus tego wszystkiego. Bo żeby nałożyć więc zawsze coś.
No ale to już zawsze coś, nie? Dwa lepsze jest niż jeden.
Więc zobaczymy. No, Bloczu, można powiedzieć, że tam było przywitanie, więc Bloczu tak naprawdę dziewięć minut gra i no jeszcze musi zdobyć pierwszego peta, więc no zdobycie pierwszego peta jest naprawdę ciężkie, widzę.
No pierwszy pet to by było gdzieś, jakbym grał tak typowo sam.
Znaczy drugiego, no.
No w sensie no tego drugiego, ale to zdobycie tego drugiego peta, jakbym grał typowo sam, może byłoby gdzieś koło pół godziny, bo jednak on, on, troszecz, on troszeczkę to kopie.
No to, no. No to dwadzieścia, no to jest ciężkie, no.
Ale takie jak ty przychodzisz w pewnym momencie po prostu niszczysz te, yy, te skrzynki, to po prostu idzie to o wiele, wiele szybciej i...
No tak, ale ty byś też małe te niszczył, ale z tych małych też trochę wolniej. No to takie dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut gierki to jest z jednym petem, więc może troszeczkę jest przesadzone, że jest naprawdę na początku ciężko. Ale później jak już teraz są trade'y, macie znajomego, który ma V I P-a, może wam dać. Pamiętajcie, trade'y nie są tylko dla V I P-ów. Jeżeli wy nie macie V I P-a, ja mogę dać wam trade'a. I wy możecie otrzymać peta, jak nawet jak nie macie V I P-a, więc działa to tak jednostronnie. Na razie, że na przykład Bloczu V I P-a nie ma, bo to jest dopiero co, w ogóle nawet nie wie, po co miał kupywać, jak nie gra, tak? A ja mogę mu trade'a dać. Yy, dobra. Ile to rozwaliłeś?
No, pół tysiąca? No to ma piętnaście na start, nie?
No nie wiem, czy już, bo czy ci starczy? No dobra, rozwalę, może będzie git. Dobra. Ile masz?
czterysta osiemdziesiąt jeden.
No to dawaj, lecimy po jajeczko. No i git, idealnie, idealnie rozwaliłem.
Idealnie.
Później też masz tylko takie osiągnięcia, które ci na przykład jak tutaj wiesz, rozwalisz, wylatuje ci jeden drop, tak? Taka jedna kuleczka.
No tak.
To masz też później osiągnięcia, że może być na przykład dwie kuleczki albo trzy kuleczki. A jak ci się dwa naraz zejdą, to nawet możesz mieć cztery kuleczki. <laughs> Dobra, otwieraj jajeczko. I...
A ja potrzebowałem trzysta trzydzieści na to jajko.
trzysta trzydzieści? Ej, to zrobili promocję.
No.
O nie. To dobra, to jednak przy... kiedyś było czterysta pięćdziesiąt.
To dostałem kotka, tego najbardziej takiego popularnego, z tego co widzę.
Dobra. Okej. To teraz robimy tak. Wysyłam ci trade'a.
I daję ci dwa pety. Ready. Ciekawe, czy będę mógł ci dać już. Powinno, powinno być działać, powinno działać.
Jest!
Tak, dobra. Chodź teraz, zamienię je sobie i sprawdzimy, jak ci teraz pójdzie.
Czekaj.
Dobra.
Back. A, take out.
I drugi back i take out. Dobra, chodź teraz szybko.
Szybko.
Szybko, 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 bo...
Wymyśliłeś.
Wiem, wiem, dobra. Ja tak nie wiem, patrz na to, co robię, rozwalam, bo jest ograniczona ilość yy, coinów na spełnienie się. Chodź w sekret. Jest ograniczona, wiesz, że chcę, żeby po prostu się te lepsze zrespiły.
No. Aha, bo ja mogę ich y, obydwóch założyć, dobra.
Chodź tu ze mną na sekret, gdzie ty jesteś? Chodź.
Rozwalam prezent.
A. Chciałem, a jak ci prezent idzie rozwalanie? Szybko, czy...
No powiem ci, że dosyć szybko.
No tak, no nie masz tych osiągnięć, na które szybciej rozwalają, ale ile kasy poleciało?
No wróciłem do poprzedniego stanu, jeżeli chodzi o kasę, praktycznie.
No, to teraz idziemy rozwalić dużą skrzyneczkę, co nie?
No dawaj.
Gdzie ty jesteś? Chodź yy, na sekret, chodź, chodź na sekret. Tutaj wiesz, gdzie jest sekret.
Okej. No już teraz wiem, gdzie jest sekret.
Tylko muszę... Czekaj tu, ja zaraz zrobię, że ona się zrespi, dobra?
Okej.
I zaraz tam, patrz. Powiedz, jak się zrespi, dobra? Ja zaraz tam zrobię, że się duża skrzynka zrespi. Magicznym sposobem. Dobra, robimy to. Powinna się zaraz zrespić tam duża skrzyneczka.
Okay. Póki co nie ma nic.
Nie ma nic? Dziwne jeszcze. <coughs> Aktualnie już powinna się tam zrespić.
Nie, jest tylko duża kupka pieniędzy i średnia kupka pieniędzy.
No to dziwne. Nie ma jeszcze dużej skrzynki?
Nie.
Ej, to jest naprawdę dziwne, że teraz się nie respi duża skrzyneczka. Halo?
Jest prezent.
Prezent? Ale nie, powinna być bardzo duża skrzynka. Nawet większa niż ta drewniana. To rozwaliliśmy.
To póki co jej nie ma.
Dobra, zaraz to zrobimy. A jaki masz level?
Piąty.
Piąty, bo od dwudziestego jest nowa kraina, więc zobaczcie już. Mnie teraz będzie... Nie ma serio? Dużej skrzyneczki jeszcze tam?
Nie ma, jest prezent.
Ej, to dziwne, kurczę. Ja myślałem, że jak tak zrobię, to będzie duża skrzyneczka. Ej, to jest naprawdę dziwne. Dobra. Ej, no dobra, to chodź rozwalimy coś innego. Chodź ze mną. Rozwalimy coś innego.
Idę.
Yy, chodź. No, to, to prędkość w ogóle tu widać, że od razu jak się tak nie ma, to wszystko jest dużo wolniejsze.
Jest różnica.
Jest duża różnica. O, rozwalimy tą drewnianą.
Ty już jesteś tam. Ja dopiero wchodzę na te kładki dopiero.
Rozwalimy tą drewnianą tutaj. Zobaczymy, jak ci to pójdzie szybko.
Okej.
Dobra, ona jest tutaj. I zaraz ją rozwalimy.
Dawaj ją.
To tutaj pierwszą na brzegu?
Tak, dawaj tą, no. Tu.
Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Spadłem.
No nie, no dobra, to rozwal ją.
Ale puściłem, puściłem je po prostu z dołu.
Dobra, ale to idź dookoła jeszcze raz i zobaczymy, ile ci to zajmie. Ale w sumie to tak, bo ty nie masz jeszcze osiągnięć na większe e, atakowanie petów i to, ale i tak powinno ci pójść w miarę spoko. I szybko.
No, powiem ci, że idzie dosyć dobrze. Teraz mam już dwanaście tysięcy tylko.
sto dwanaście tysięcy tylko.
Idzie to w miarę sprawnie.
A, bo ty w sumie i tak zrobisz te osiągnięcia, bo... A, bo ty musisz... pięć tysięcy... A, nie, nie zrobisz osiągnięcia. Musimy dwa tysiące też expa. No to żadnego... A dwa i pół tysiąca kroków to też szybko nie przebiegnie, żeby ci więcej damage'a zadawały twoje pety. No to w żadnym stopniu. Ale mogę coś jeszcze jednego zrobić. Patrz, dam ci trade'a. I możesz se otworzyć. Dam ci trochę kasy na start. Możesz trade'a wziąć? A, wziąłeś.
Tak, wiem.
Yy, masz na przykład. Na dobry start. pięćset tysięcy. Na jajeczka, będziesz mógł sobie pootwierać. A jak otworzysz pięć jajek, to wtedy możesz trzeciego peta sobie zekwipować. Dobra. Procesuję i jest gotowe, masz pety.
Jest, wszystko dobre. Ja w sumie poczekałbym, aż to się do końca otworzy.
Masz, znaczy... Znaczy ja ci to mogę zniszczyć, zobaczymy, jak ci już te pety tutaj dużo dadzą, co?
No dawaj.
Czekaliśmy, to chyba tyle samo czasu minęło, co ci niszczyłem zawsze z tym twoim małym. Ile dostałeś?
E, No wleciało mi prawie pięć tysięcy. W sumie ponad pięć.
No to konkretnie. A level wleciał coś, czy level nie wleciał?
E, Level praktycznie zerowy. W sensie praktycznie nic nie wyszło z tego.
E. Dobra.
Czas na jajka.
Ale czas na jajka. No dobra, drodzy widzowie. No i tak oto Bloczu w naprawdę krótkim czasie stał się już pro, pięć tysięcy kasy. No to już może chyba otwierać jajka w kolejnej krainie, teraz tylko level. Z tymi petami naprawdę będzie szybko leciał do przodu. Więc drodzy widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Kolejny, kolejny odcinek będzie wspierającym, także będziemy dawali pety na szybki rozwój w gierce. A później odcinek rozdajemy wam, ale pamiętajcie, jak wy chcecie dostać lajki, subskrypcja jest bardzo ważna. Na razie trzymajcie się, do kolejnego odcinka. Obroczu się żegnasz?
Bam bam.
Bam, bam. Dobra, na razie.